Czy ty, Blake, bierzesz Krystal za żonę?
Tak, oczywiście. Kocham ją.
Czy ty, Krystal, bierzesz Blake'a za męża?
Ja również go bardzo kocham.
Tak, bierzę Blake'a za męża.
Stój, tato. Ona robi to tylko dla pieniędzy. O nie, powiedział tak. Biegnę do mamy, wszystko jej opowiem. Cześć, synku, co się stało? Wszystko ci powiem, tylko usiądę. Pamiętasz tę podawaczkę piłek, którą ojciec zatrudnił niedawno? Wyobraź sobie, że wczoraj wzięła z nim ślub. Ta lafirynda? Zrobię z nią tak i tak. Tak z nią zrobię. Zniszczę ją. Zniszczę ją. Musimy coś z tym zrobić, mamo. To niemożliwe, żeby ona korzystała z pieniędzy ojca. Zrobimy, synku, zrobimy.
Cześć, tato. Czy mogę użyć twojej karty kredytowej? Chciałem pojechać na narty. Oczywiście, synku. To bardzo ważne, żebyś odpoczywał. Dziękuję, tatusiu. Wydam tylko pół miliona. A, mama prosiła, żebyś ją odwiedził. Po co? Mówiła coś o tym, że chce ci pogratulować nowego małżeństwa. Będę leciał, bo znowu pilot obrazi się, że spóźniłem się na samolot. Leć. Ciekawe, co planuje ta wstrętna wiedźma. Mam nadzieję, że rzeczywiście się zmieniła.
Ach, Blake, było cudownie. Ale ty jesteś naiwny.
Czuję ją. Wiedziałem, że jest w tym luksusowym spa w Zielonej Górze, w Dolby. Cześć, kochana Krystel. Cześć, Stevenku. Co cię tu sprowadza? Popływam chwilę i zaraz wszystko ci powiem. Ciekawe, co chce mi powiedzieć. Krystel, chodź do szatni. Wiesz, że bardzo mi na tobie zależy. Musisz coś wiedzieć. Nie chciałem ci tego mówić, ale uważam, że zasługujesz naprawdę, bo zależy mi na twoim szczęściu. Kilka dni temu mój ojciec przespał się z moją matką. Cześć, synku. Co cię do mnie sprowadza? Cześć, tato. Wpadłem do ciebie na pole golfowe, bo tu możemy spokojnie porozmawiać. Mów zatem. Nie wiem, jak to się stało, ale Krystel dowiedziała się o tym, co zdarzyło się w domu mamy. Jak to? Nie wiem. Podobno w internetach coś napisali. Przecież ja nic nie pamiętam z tego wieczoru. Co ta twoja matka znowu knuje? Mamusia? Mamusia na pewno nic nie knuje. Ale wiesz i możesz działać. Rozmawiałeś z Krystel? Skądże? Ja przecież z Krystel nie mam kontaktu. Muszę porozmawiać z Krystel. Idź już. Po co mu powiedziałeś? Nie taki był plan. Teraz będziesz radził sobie sam. Nie mam zamiaru od niego odbierać. Krystel, odbierz. Musicie porozmawiać. No odbierz. Co napisał?
Krystel, Krystel, jak dobrze, że cię widzę. Cześć, Stevenku. Wiesz może, gdzie jest Blake? Czekam na niego od pół roku. Blake zniknął. Nikt nie wie, gdzie jest. Nawet jego karty kredytowe przestały działać. Jeśli jego karta nie działa, to czym zapłacę za pobyt w domku w Aspen? Musimy go znaleźć. Tak. Wybaczyłam już mu zdradę. Pobiegnę do mojej matki, może ona coś wie. Stevenku, spokojnie. A więc szukacie Blake'a. Zapłaci za to, co zrobił.